Dzisiejszym gościem mojego odcinka jest Natalia Klewicz, do dwa tysiące dwudziestego roku wokalistka zespołu My trzy, obecnie działająca w zespole Twenty. Również autorka nowej książki Czy to sen, która spotkała się z wyjątkowymi recenzjami. Czyli Natalia, spełniło się twoje marzenie z wydaniem własnej książki. Powiedz, czy spodziewałaś się aż tak pozytywnego jej odbioru?
Marzenie się spełniło i pamiętam, że jak już byłam na tym etapie, że dostałam od wydawnictwa telefon i powiedzieli mi, kiedy będzie data premiery, to pomyślałam sobie tak, szczerze, będę przeszczęśliwa i to marzenie się spełni, jak tylko pójdę do Empiku i kupię jedną książkę. Jak zobaczę po prostu jedną sztukę na półkach, to już jest super. I szczerze mówiąc, kompletnie, tak przyznaję ci szczerze, nie spodziewałam się tego, że ten odbiór będzie tak świetny i że tyle osób, no nawet można powiedzieć, że pokocha tą książkę, bo naprawdę dostaję wiadomości, że ludzie chcą już drugiej części, że zastanawiają się, o co chodzi z tym zakończeniem, że wkręcili się w ogóle w postacie, że nie, dostawałam też fajne wiadomości, chyba moje jedne z ulubionych, że moja książka kogoś znowu przekonała do czytania książek. Więc no to jest w ogóle, nie, to jest ogólnie nie do opisania, taki, dostać taką wiadomość, że ktoś zaczyna z powrotem czytać i lubić książki przez to, że ja napisałam książkę, to jestem taka wow, wow, nie spodziewałam się tego kompletnie.
No ja też nie ukrywam, że ubolewam, że ludzie też odrzucili książki, teraz no niewiele osób czyta, więc, więc także faktycznie to jest, można powiedzieć, sukces, że faktycznie ludzie dzięki, dzięki tobie sięgają po książki.
Cieszę się, że zmotywowałam, cieszę się, że zmotywowałam kogoś do tego.
A skąd w ogóle pomysł na napisanie książki?
Wiesz co, mi się dosłownie pomysł na tą książkę przyśnił, na fabułę. To było dokładnie tak, że wstałam rano i miałam sen z całą tą fabułą, z całą tą historią i pomyślałam sobie, ej, to jest w ogóle ciekawe, w sumie chciałabym zobaczyć taki serial na Netflixie, że w ogóle motyw jest fajny, młodzieżowy i od razu czułam, że coś mi fajnego wpadło do głowy, no ale kompletnie nie pomyślałam o tym, żeby ją pisać, bo nie wiem, nigdy nie miałam takiego pomysłu w ogóle w swoim życiu, żeby, że mogę w ogóle napisać książkę. Też wydawało mi się być to strasznie trudne i nawet nie chciałam się za to zabierać, ale pamiętam, że opowiedziałam o tym pomyśle kilku osobom, moim przyjaciółkom, moim rodzicom i oni też powiedzieli, że ej, a w sumie czemu nie napiszesz tego? Po prostu czemu nie napiszesz książki? Miałam takie, co ja? Ja mam pisać książkę? Nie. Ale faktycznie spróbowałam, napisałam pierwszy rozdział i tak się wkręciłam w to pisanie, traktowałam to nawet jako takie hobby w przerwie od właściwie koncertów My trzy, że jeździłam na koncerty, w przerwie pisałam książkę, w busach, w pociągach i nie wiem jakby jak to się stało, ale dosłownie kiedy wybuchła, no niestety pandemia, to, to miałam jakieś osiemdziesiąt stron i to był taki moment, gdzie wszyscy się zatrzymali, wszyscy siedzieli w domu i ja naprawdę nie miałam co robić, tak naprawdę miałam takie bardzo szybkie tempo życia przy My trzy, a tak nagle siedzę w domu i to był chyba moment, w którym stwierdziłam, że ją dokończę i że ją po prostu napiszę, więc tak, tak to wyszło.
A co inspirowało cię podczas samego pisania?
E, inspirację brałam, to jest właśnie ciekawe pytanie, bo z jednej strony w mojej książce nie ma za wiele wątków, które są związane z moim życiem. Nie było tak, że inspirowałam się konkretnymi osobami, czy nie wiem, też dużo osób pyta mnie, czy główna bohaterka to ja. No to też tak nie jest, ale z drugiej strony wydaje mi się, że no nie ma opcji, żeby autor napisał książkę bez jakiejś takiej lekkiej chociaż inspiracji otaczającymi nas rzeczami, więc jakby często budowałam jakby bohaterów mojej książki na podstawie cech różnych osób, które znam, łączyłam, mieszałam, jakaś, nie wiem, śmieszna sytuacja, którą kojarzyłam, przekładałam ją na papier i, i to była taka moja, powiedzmy, główna inspiracja. Ale jednak ja w ogóle zawsze byłam taką bajkopisarką, powiedzmy. Strasznie miałam dużo takich y, odstrzelonych pomysłów w głowie. Ja potrafię faktycznie z rękawa wyrzucić historię, która się nie wydarzyła i nikt nawet się nie skapnie, że tak było. Więc jakby gdzieś ta wyobraźnia pomogła mi też stwarzać rzeczy, które kompletnie były też dla mnie nowe, które nawet się nie wiązały jakoś z moim życiem.
Mhm. A czy któraś pisarka była ta, taka konkretna właśnie pisarka była dla ciebie wzorem? Na przykład jeśli chodzi o sam styl pisania, że wzorowałaś się na jakiejś?
Mhm. Tak, na pewno Stephenie Meyer. To jest jakby ja jestem wielką fanką Zmierzchu, całej tej, całej tej serii Zmierzch. I Stephenie Meyer, jej styl pisania, to jak opowiadała tą historię, jak wszystko przedstawiała, to jakby to była jedna z pierwszych książek młodzieżowych, które ja przeczytałam, więc faktycznie to jest taka moja największa inspiracja.
A teraz pytanie, na które czeka wielu twoich fanów. Czy planujesz kolejne książki?
Na pewno planuję kolejne książki i nie mogę jeszcze odpowiedzieć, jeżeli chodzi o drugą część Czy to sen, bo e, po prostu nie mogę jeszcze tego <laughs> powiedzieć, aczkolwiek na pewno nie zostawię wszystkich z tym zakończeniem, więc jakby to jest taka niby odpowiedź, niby nie odpowiedź, jeszcze po prostu nie mogę nic zdradzać, ale swoją drogą, nawet jeżeli nie chodzi o Czy to sen, to ja już jakby zaczynam pisać różne inne rzeczy i póki co zbieram pomysły, piszę nawet jakieś próbne pierwsze rozdziały różnych historii, które gdzieś tam sobie w głowie układam, więc na pewno, na pewno pisaniem się zajmę dalej. To nie, myślę, że to nie będzie jednorazowa akcja, choć kiedyś myślałam, że to będzie tylko jednorazowy strzał, ale jak widzę, że faktycznie ludzie fajnie je odbierają, to mam taką motywację do tego, żeby robić to dalej.
Mhm. Czemu nie? Jeśli też taki no, wyjątkowe, wyjątkowe komentarze, wyjątkowe recenzje, także no i ludzie też właśnie zaczynają czytać, także trzeba to robić, myślę.
Tak, tak, tak.
<laughs>
No nie, nie odpuszczę.
Także czekamy na nowości. I tak jak wspomniałam, przez wiele lat występowałaś razem z zespołem My trzy. Powiedz, czy wydarzyło się kiedyś coś takiego od waszych fanów, czego nie zapomnisz?
Czy to na koncercie, czy przed, czy po?
Czego nie... Wiesz co, wydaje mi się, że jakby na pewno w ogóle każdy moment koncertu i tych spotkań też na meet and greetach, ale też w ogóle między koncertami, to są takie niezapomniane przeżycia, bo czasem ja pamiętam, że w ogóle to było dawno temu, nawet muszę sobie odświeżyć pamięć, ale pamiętam, że jak stałam na scenie i widziałam na przykład, że nie wiem, dzieciaki przygotowywały jakieś transparenty, że miały płyty, że w ogóle sam fakt, że cała widownia śpiewała piosenki, czyli je znała, słuchała i znała tą naszą twórczość, to są, to są takie momenty głównie, wydaje mi się, że dla wokalistów najważniejsze, kiedy widzisz, że to, co robisz, jakby jest faktycznie odbierane, dociera do kogoś i te osoby chcą poświęcić swój czas, żeby przyjść na koncert, żeby potem jeszcze zostać po koncercie i nawet przez chwilę z tobą porozmawiać. Więc tak naprawdę każdy taki kontakt bezpośredni z osobami, które nas znały i które faktycznie mówiły nam bardzo miłe słowa w, ta, w tamtych, w tamtych czasach, Boże, jak to brzmi, jakbym była jakaś stara, ale w tamtych czasach, to faktycznie są przeze mnie najbardziej zapamiętane i też jakieś takie urocze momenty, wiesz, jak na przykład miałyśmy program telewizyjny i pamiętam, że był taki bardzo uroczy chłopiec, on się nazywał Wojtuś i od niego dostałam taki pierwszy prywatny prezent, na zasadzie zrobił mi laurkę i przyszedł i mi napisał jakieś nutki, których się nauczył w szkole i wręczył mi tą karteczkę z nutkami z podpisem nutki dla Natki i byłam taka, ojej!
<laughs>
Więc nawet zachowałam w ogóle to tak, że, że mam dosłownie przy sobie.
Mhm.
To był taki fanart, który stwierdziłam, że będę nosić przy sobie, bo jest po prostu uroczy i, i tyle w sumie.
Tak, urocze momenty zdecydowanie. I tak właśnie widać, że, że ludzie doceniają to, co, to, co się robi, nie? To, co, to, co się tworzy, to, co tworzysz.
Tak, tak, tak.
Jesteś także miłośniczką teatru i to chyba u was rodzinne, bo Dominika też e, się aktorstwem interesuje. E, po kim macie takie artystyczne uzdolnienia?
Tata by chciał powiedzieć, że po tacie, ale to <laughs> nieprawda. Nieprawda, po mamie. Na pewno moja mama też w ogóle bardzo ładnie śpiewa. Nie robiła tego nigdy, powiedzmy, na jakąś tam większą skalę, raczej śpiewała, dajmy na to, w kościele, w jakimś zespole szkolnym, ale ma piękny głos i, i ona tak zaszczepiła w nas na pewno właśnie miłość do teatru, do muzyki, ale za to, za to na przykład, no bo teatr muzyczny był naszą największą pasją, mojej siostry i moją, a jednak tam jest połączenie muzyki i aktorstwa. A mój tata, uważam, że to jest wielki pech dla świata, że on nie został aktorem, bo naprawdę jest świetny i zawsze na przykład jak jeździłam na jakieś konkursy recytatorskie, to uczył mnie fajnego interpretowania tych wierszy, pokazywał mi, jakby on to zadeklamował i uważam, że większość jakichś tam nagród, które dostałam, to też dzięki niemu, bo był jakby super, super dawał mi wskazówki.
Nie myślałaś nad tym, żeby pójść do szkoły aktorskiej?
Wiesz co, myślałam, myślałam o tym, szczerze mówiąc, to było przez bardzo długi czas moje największe marzenie, ale mam takie poczucie, że tak wiele razy życie mnie zaskoczyło i jednak poszłam w tą stronę muzyczną, poszłam w tą stronę telewizyjną na zasadzie bardziej dziennikarską. Teraz ta książka, mam wrażenie, że trochę nie mam kontroli <laughs> nad moim życiem i że realnie nie mam pojęcia, co się wydarzy za miesiąc, za pół roku, za rok i chcę na pewno przykładać się też do tego, co w tym momencie robię, że gdybym teraz zaczęła się przygotowywać do szkoły aktorskiej, która jednak no, pochłania większość czasu, to wiem, że z drugiej strony musiałabym zrezygnować z właśnie pisania, bo nie dałabym rady połączyć wszystkiego. Jeszcze tak jak wspominałaś wcześniej, jestem teraz w duecie Twenty, który też lekko ucierpiał na niestety książce, bo, bo to był tak intensywny czas w moim życiu, że przestałyśmy z Julką nagrywać piosenki dalej, więc zauważyłam już po prostu, że jednak jestem całkowicie za tą zasadą, żeby robić może mniej rzeczy, ale dawać siebie sto procent w nich, bo jakbym zaczęła robić wszystko naraz, to nic z tego nie wyszło.
Mhm.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
To tak po łebkach by było. Mhm, tak często jest, no bo, no bo nie ma tyle czasu po prostu, nie?
Dokładnie.
<laughs> Żeby wszystko.
No niestety, nie rozszerzymy doby. Ja bardzo bym chciała, mam wiele takich różnych innych hobby, ale no niestety trwa tylko dwadzieścia cztery <laughs> godziny.
Niestety, ja też ro- rozumiem ten <laughs> problem.
No chyba, chyba każdy rozumie, kto chce coś robić, powiedzmy ponad, nie wiem, naukę, szkołę, też jeszcze jestem na studiach, więc no nie dałabym rady, nie ma opcji.
Tak. Od dawna mieszkasz na Kaszubach, tak więc od lat właśnie masz styczność z, to, z tymi tradycyjnymi ich zwyczajami. Powiedz, jaki jest twój stosunek do ich lokalnej kultury? Czy ty sama czujesz się Kaszubką?
To jest w ogóle ciekawe pytanie, bo ja urodziłam się w Gdańsku i jak miałam dziewięć lat się przeprowadziłam na Kaszuby, a potem w wieku szesnastu wprowadziłam się do Wrocławia. Więc powiedzmy, że taki e, najbardziej zapamiętany czas w moim życiu, jeżeli chodzi o dzieciństwo, to spędziłam na Kaszubach, pomimo że no, nie spędziłam tam wcale aż tak wielu lat. Chyba sześć lat mieszkałam na Kaszubach z moich <laughs> matematycznych wyliczeń. E, I na pewno w pewien sposób faktycznie czuję się Kaszubką, bo tak jak mówię, spędziłam tutaj e, no w sumie i pod, połowę podstawówki i całe gimnazjum, jeszcze pierwszą liceum. I ja lubię os- osobiście w ogóle tą kulturę. To jest tutaj inaczej. Szczerze mówiąc, jest inaczej. Ludzie w ogóle, wiele osób mówi jednak po kaszubsku. W szkole u nas odśpiewany zawsze był hymn kaszubski, a nie, nie ten polski, więc można powiedzieć, że tutaj są takie regionalne zasady. Bardzo dużo osób też mówi z akcentem, tak jak nawet nie spotyka się aż tak często języka kaszubskiego, to akcent jest bardzo, bardzo mocny do wysłyszenia. Ja na przykład na początku, jak prowadziłam program telewizyjny, to musiałam się go oduczyć, bo wszystko mówiłam z takim akcentem właśnie regionalnym.
Mhm.
Ale tak, no jakby czuję się w pewien sposób kaszubką, mm, pomimo że na przykład żałuję, że nie zaczęłam się uczyć kaszubskiego. Więc jak ktoś mi mówi, czy coś potrafię powiedzieć, to mówię jo, ale w sumie nic. <laughs> Nic więcej, nic więcej.
Mhm. I przez wiele lat od małego też działałaś w harcerstwie. Powiedz, czego ono cię nauczyło, co teraz w dorosłym życiu możesz wykorzystywać?
Wiesz co, nawet w sumie zgraliśmy się z tematem, no bo wiadomo, niestety teraz na świecie jest ta tragiczna, w ogóle straszna sytuacja, jeżeli chodzi o wojnę na Ukrainę, na Ukrainie. I myślę, że głównie jednak patriotyzm. W harcerstwie bardzo dużo uczyliśmy się o historii, o drugiej wojnie światowej, o różnych i harcerzach, ale też wolontariuszkach, o osobach, które po prostu działały, żeby, no, żeby Polska dalej była Polską. I to na pewno zaszczepiło we mnie takie poczucie miłości do ojczyzny. I wydaje mi się, że to jest jedna z najważniejszych rzeczy. No a druga to takie w ogóle poradzenie sobie w survivalu. Jednak spędzałam miesiąc w lesie bez y, dostępu do bieżącej wody, tylko jezioro, bez jakichś tam udogodnień, spałam w namiocie, musiałam sobie zbudować łóżko na przykład, więc to są takie praktyczne umiejętności, że wiem, że gdybym teraz musiała przeżyć w lesie, to bym przeżyła. Wiem, jak to zrobić, ale myślę, że jednak no, porównując, patriotyzm jest dużo ważniejszy, więc no, harcerstwo w ogóle było super, super etapem mojego życia.
Mhm, mhm. Mhm. Nie ukrywasz też, że wierzysz w Boga, można było też o tym poczytać i na filmikach też słyszałam. I wiara od zawsze ci towarzyszy, też była właśnie w twoim domu. Co ciekawe, też twoje trzecie imię, Faustyna, jest właśnie od twojej patronki. A powiedz, co wiara daje ci na co dzień?
Przede wszystkim e, szczerze, kiedy są trudne momenty w moim życiu, no a tak jak wiemy, no, pomimo, że wiele osób mówi mi, o, byłaś My trzy, wydałaś płyty, prowadziłaś program, teraz książka, wszystko ci się udaje. To nie jest też tak do końca, też naprawdę przeżywam swoje trudne momenty w życiu i przede wszystkim wiara daje mi to, że ja po prostu mówię, Jezu, ufam Tobie i wszystko Mu oddaję. Więc cokolwiek się dzieje złego, przykrego, trudnego dla mnie, to ja, to ja nawet nie chcę do końca się tym zajmować. Mam taką sztamę, powiedzmy, z Bogiem, mówię do Niego, dziękuję Ci za wszystko, jestem Ci wdzięczna za dobro, co mnie spotyka, a całą resztę, te trudne sytuacje, to po prostu Jezu, ufam Tobie, wiem, że Ty masz na mnie plan, wiem, że Ty to jakoś pokierujesz. I to mi też daje tako, takie poczucie, że cokolwiek nawet, nie wiem, mi się nie uda i o jakie rzeczy, nie wiem, czasem byłam na jakichś castingach na przykład i one, niestety zamykałam drzwi i nie udało się, to na przykład mogłabym się tym załamać, ale wolałam wyjść, pomodlić się i powiedzieć sobie, że taki był plan Boga i niezależnie w jakim miejscu w życiu będę, to wiem, że już mu to powierzyłam, więc jakby jestem spokojna. I wydaje mi się, że to jest jedna taka, jedna z takich największych w ogóle sił, które daje Bóg, że On po prostu się nami zajmuje i my wcale nie musimy się aż tak przejmować wszystkim.
Tak, że nie jesteśmy sami i też na pewno nadzieja. Ja też tak widzę, że, że, ta, że mamy tę nadzieję, nie?
Tak, tak, tak.
Dzięki wierze też i perspektywę.
Dokładnie.
I generalnie mówienie o wierze nie jest takie modne niestety. Obecnie dużo też, to w mediach widać, co się dzieje, jeśli chodzi o wiarę.
Czy spotkałaś się z jakąś niemiłą sytuacją właśnie z tego względu? Pytam, bo, bo rozumiem, o co chodzi, też spotykam się z różnymi właśnie sytuacjami.
Mhm. Znasz to z autopsji pewnie.
Tak, tak, tak.
Wiesz co, właśnie ja jestem w szoku jednej rzeczy akurat, bo jak na przykład wstawię cokolwiek a propos wiary na mojego Instagrama, na przykład na Instastory, to mam nagle najwięcej odpowiedzi na to, że w ogóle zauważyłam, że to jest standard i to pozytywny, ale samych pozytywnych, na zasadzie, że dostaję od razu odpowiedzi, o super, że się, że nie wiem, mówisz o Bogu, o super, że przyznałaś się do tego, że wierzysz, albo nawet zwykłe, nie wiem, polajkowanie relacji. Bardzo dużo mam odpowiedzi zawsze na jakieś wzmianki o Bogu, co jest dla mnie trochę szokujące, bo tak jak mówisz, no zazwyczaj boimy się trochę o tym mówić, bo boimy się tego osądzenia, wyśmiania i tak dalej, i tak dalej. Bardziej uważam, że spotkałam się w życiu niż w mediach i to jest chyba akurat pozytywny aspekt, że bałam się tego, że jak będę przyznawać się do wiary gdzieś tam u mnie na moim profilu, to właśnie będę zlinczowana i ludzie pomyślą, a katoliczka, przecież Kościół jest taki zły i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
A jednak chyba więcej jakichś tam negatywnych opinii usłyszałam od ludzi bezpośrednio, jakichś moich znajomych, którzy są na przykład niewierzący, niż w mediach. Więc z tego się akurat cieszę. Wydaje mi się, że ludzie, że to się tylko tak wydaje, że nikt nie wierzy i nikt nie chodzi do kościoła, a w rzeczywistości jak już powiesz jasno, ja chodzę do kościoła, to okazuje się, że jest mnóstwo osób, które też to robią. Więc wcale nie jesteśmy sami, tylko ludzie się po prostu boją.
Mhm. Mhm. Ciekawe też, co można by zrobić, żeby, żeby się tak nie bać, nie? O tym mówić, no bo my teraz mówimy to publicznie o tym, ale wiele osób właśnie obawia się, no bo to hejt, to coś, nie? Także ta medialna nagonka, no istnieje, no niestety.
Tak. No dlatego myślę, że to jest duża, duża siła jednak w też influencerach. Nawet teraz z tego, co widziałam, ja nie obserwuję szczerze mówiąc do końca nikogo z tego Teamu X starego, ale widziałam u Lexi Chaplin, że robiła różaniec na live'ie i oczywiście częściowo spotkała się z hejtem, że w ogóle o, wiara na pokaz, bla, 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 bla. A z drugiej strony ja sobie pomyślałam, jaka odwaga, nie? Usiąść, w sensie klęczeć w sumie, mówić różaniec, trzyma, trzymać jakby go w rękach i przed tyloma osobami zwyczajnie się modlić na głos na live'ie. Ja uważam, że to jest potrzebne tak naprawdę, tylko też z drugiej strony sama jak się nad tym zastanawiałam, bardzo podziwiam osoby, które bardzo dużo mówią o, o Bogu na, na swoim Instagramie. Ja aż tyle jeszcze nie mówię, przez to, że jeszcze się trochę szukam, że mam takie poczucie, że najpierw chciałabym być w pełni, w pełni pewna jakby siebie i tej mojej relacji z Bogiem, zanim będę otwarcie o tym mówić. Ale uważam, że jest to potrzebne. Jednak każdy gdzieś tam, każdy gdzieś tam punkt, w którym influencer mówi głośno, idę do kościoła, bo jest niedziela, to jest super. Widzę, że to przynosi same dobre skutki, więc no jak najbardziej jestem za.
Tak, tak, ja też uważam, że trzeba mówić i jednak poruszać te tematy.
E, I tak jak mówisz, właśnie wiele osób myśli, że dlatego, że nikt nie mówi o tym, czy tam no właśnie nie mówi się albo negatywnie, to że po prostu ludzie nie wierzą, nie? A to jednak dużo osób po prostu nie mówi, a, a no, przyzna, będą się przyznawać, jak y, też inna osoba się przyzna, żeby, no jest jednak to, żeby, że nie chcą być sami, nie?
Tak, tak.
Jest też takie coś.
Dokładnie.
No, także warto o tym mówić.
Dokładnie.
A tak już pod koniec, bo też już wspomniałyśmy o, o wojnie oczywiście na Ukrainie. Nie, nie sposób nie wspomnieć o tych dramatach, które rozgrywają się teraz za naszą wschodnią granicą. Jak radzisz sobie w tych trudnych czasach? Czy wyrobiłaś sobie jakiś sposób właśnie, żeby na co dzień jakoś funkcjonować pomimo tych przytłaczających wiadomości? Bo ja na początku miałam duże problemy z tym. Nie mogłam sobie w żaden, w żaden sposób poradzić.
Tak, ja miałam dokładnie tak samo, że przez tydzień w ogóle wyłączyłam się też całkowicie z mediów, nic nie wstawiałam, nie, nie byłam w stanie i to nie, nie chodziło tylko o to, bo jest teraz ta bardzo mocna nagonka na ludzi, którzy cokolwiek udostępniają innego poza na przykład tematami wojennymi.
Tak.
Ale no, ja nie do końca tego popieram. Uważam, że super, jeżeli ktoś y, chce tylko szerzyć, nie wiem, tematy związane z wojną, ze swoją pomocą i tak dalej, i tak dalej, ale też z drugiej strony jestem zdania, że dużo rzeczy robi się w ciszy, nie trzeba o tym mocno, y, mocno mówić, to na pewno nie jest obowiązek i też dla naszego zdrowia psychicznego jednak uważam, że trzeba to łączyć. I tak też postanowiłam zrobić, bo pierwszy tydzień to ja od razu zrobiłam subskrypcję wiadomości, oglądałam wszystko, sprawdzałam wszystko, praktycznie nie funkcjonowałam, tylko czytałam informacje, właśnie wykluczyłam się z życia medialnego całkowicie i byłam w stu procentach w wojnie. Sprawdzałam, gdzie mogę pomóc, gdzie mogę jechać, co mogę zrobić, gdzie mogę zawieźć jakieś potrzebne rzeczy. I to też jest super, ale po pewnym czasie, trochę rozumiem to, co mówisz, bo ja po pewnym czasie też czułam pewne takie przemęczenie już, że pomyślałam sobie, o nie, jakby jestem tak zestresowana, czuję, że mam gulę w gardle codziennie, jak wstaję i odpalam telefon. Trzeba, moim zdaniem, przynajmniej ja sobie tak radzę, że to teraz w tym momencie łączę. Z jednej strony funkcjonuję normalnie, staram się normalnie żyć i to mi daje taką ulgę.
Mhm.
Nawet sam fakt, że teraz na przykład ze sobą rozmawiamy, to jakby mogłabym powiedzieć, o nie, teraz jest wojna, ja nie mogę nic robić, nic robić nie mogę. Pewnie tydzień temu tak bym ci napisała, ale teraz mam jednak taką świadomość, że no, no nie, trzeba iść dalej i dla swojego zdrowia psychicznego chcę pracować, chcę funkcjonować i, i szukać gdzieś tam tego złotego środka.
Mhm.
Jadę, pomagam, niedługo będę brać udział w koncercie charytatywnym też yy, i robię to, co mogę, ale przy okazji no, nie siedzę całą głową tylko, tylko i wyłącznie w wojnie, bo uważam, że jednak no, gdzieś tam to jest ciężkie, jeżeli chodzi o zdrowie psychiczne i warto jest żyć, sprawdzać, pomagać, robić to wszystko, ale też zadbać w tym czasie o siebie, bo no, powiedzmy sobie szczerze, no, atmosfera i tak jest taka, że nikt nie będzie skakał z radości i, i mówił, że jest super na świecie. No nie.
Tak, dokładnie tak jak mówisz, ja się z tym zgadzam. E, Ja też przez ten tydzień powiem ci, że też miałam odwołane wywiady. Ja nie byłam w stanie jakby, nie mogłam sobie jeszcze z tym poradzić. Teraz po tygodniu, znaczy wiedziałam, że trzeba właśnie starać się żyć normalnie i funkcjonować i tak dalej na co dzień, ale jednak jakoś trzeba było sobie to poukładać. I teraz w zasadzie właśnie to jest, mhm, tak, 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 tak.
Tak, nawet wyciszyć się.
I to jest właśnie ten pierwszy wywiad po, po wybuchu wojny, bo też przez media y, mamy cały czas dostęp do informacji. To jest tak, jakbyśmy my, my brały udział w tej wojnie, nie?
Tak, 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 to prawda.
No, jeszcze jakiś czas temu to w ogóle by tak nie było i to jak gdzieś była wojna, no to, to tam to wszystko się działo, a, a reszta to tak jakieś tam informacje były, ale wiesz, teraz, teraz to co pół godziny nowe informacje, nie czy to nawet jeszcze y, częściej.
Tak, dokładnie.
Także
No, ciężko, ciężko jest jakkolwiek się w tym odnaleźć i z jednej strony na pewno ten tydzień, powiedzmy, ciszy był potrzebny, ale wydaje mi się, że każdy gdzieś tam musi znaleźć swoją drogę. Ja na pewno, ja na pewno na dłuższą metę nie mogłabym siedzieć tylko w temacie wojny. Bardzo mocno to sprawdzam, funkcjonuję, cały czas sprawdzam komu właśnie, co, co mogę zrobić realnie, jak pomóc, ale gdybym siedziała w tym all-in przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, to szybko nastąpiłoby też takie wypalenie. Jednak tak jak mówisz, gdyby nie było mediów, to byśmy nic nie wiedzieli, moglibyśmy się jedynie modlić, e, nie wiem, czekać, raz na dzień, dzień obejrzeć wiadomości i tyle, a tak to media jednak bombardują tymi informacjami i jest to też dosyć trudne.
tak, tak. Tak, także i też warto właśnie pomagać, ale żeby żyć, starać się żyć normalnie i pracować, funkcjonować, bo to jakby każdy z nas teraz zaprzestał wszystkiego, tylko skupił się na wojnie, to ja nie wiem, jakby to dalej miało wszystko iść.
Też tak uważam. No właśnie niedługo my byśmy potrzebowali też pomocy, bo to ostatnio właśnie jest ta nagonka na influencerów stawiających współpracę.
Dokładnie.
No dla niektórych to jest jedyne źródło zarobku, ta, nie wiem, jedne czy dwie współprace w miesiącu, więc jeżeli oni z tego zrezygnują, to dajmy na to, nie wiem, ktoś normalnie idzie do pracy, pomimo że jest wojna, nie wiem, takiej pracy, która jest uznawana za normalną pracę, a teraz jest taka nagonka na tych wszystkich influencerów, że mają odmawiać wszystkich współprac, a no jakby z drugiej strony nie wiemy, co będzie za miesiąc, za dwa, może to są też ostatnie pieniądze do zgromadzenia, no nie chcę mówić tak katastroficznie, ale jednak mam wrażenie, że każdy powinien się trochę skupić na własnym życiu, nie, nie wtrącać się w to, jak ktoś inny podchodzi do tematu.
Mhm. Mhm. Tak, nie oceniać wiecznie, że ten wstawia, to się nie, nie interesuje go wojna i tak dalej, że nie jest empatyczny, przecież to w ogóle o tym nie świadczy.
Tak, tak, tak. Wiadomo, że ciężko było patrzeć na te takie bardzo rozweselone relacje pierwszego dnia, gdy przyszła informacja, no to to mi się, mogę powiedzieć szczerze, nie podobało, bo uważam, że jest, jest chociaż taki szacunek do tego jednego dnia ciszy, takiego wycofania się i nie wstawiania, o, idę na zakupki, o, ale jest super, tego pierwszego dnia, ale tak to, no mówię, raczej jestem daleka od oceny.
Tak. Mhm. Mhm. Tak, tak.
Uważam, że ludzie powinni gdzieś tam sami się w tym odnaleźć.
Mhm, dokładnie tak. Miejmy nadzieję, że to wszystko się w końcu e, skończy, bo Ciężko w ogóle żyć ze świadomością, że za naszą e, granicą ludzie giną po prostu, nie jak, jak osiemdziesiąt lat temu powstanie, czy właśnie wojna, druga wojna światowa, to mi się to w głowie nie mieści po prostu.
No nie, to jest... No nie, ja mam, ja mam ciary, jak nawet o tym teraz gadamy, nie? Że to jest aż nie, nie do pojęcia, bo jednak teraz rozmawiamy, a ktoś naprawdę siedzi, stracił cały dom, niektórzy tracą rodziny.
Tak.
No nie, jest po prostu przelewana krew, więc to jest przerażające.
Ciężko w ogóle to sobie uświadomić, że teraz takie rzeczy się dzieją, nie? Teraz w dwudziestym pierwszym wieku.
Tak, tak, tak.
I tak blisko.
No nie, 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 niestety masakra, masakra.
Tak. Ale właśnie nie ma co się załamywać, tylko módlmy się, pomagajmy, róbmy co możemy, bo to możemy zrobić po prostu, tak?
Dokładnie.
Trzeba, trzeba działać.
To jest jedyne, co teraz możemy zrobić.
Tak.
Realnie nic więcej nie zrobimy. Nie wpłynie się na to, że są na świecie no, tacy wariaci jak Putin, tak?
Dokładnie tak.
Nie mamy na to wpływu.
Tak, no. No niestety tak. No w każdym razie, no, jest co robić, modlimy się, działamy. I tak bardzo dziękuję Ci za tę rozmowę wyjątkową, też bardzo inspirującą. Życzę Ci samych sukcesów, oczywiście zdrowia i spełnienia marzeń, zarówno tych arty-, artystycznych, też właśnie prywatnych, takich bardziej osobistych. No, bardzo Ci dziękuję.
No ja, ja również dziękuję za przemiłą rozmowę i też życzę Ci wszystkiego dobrego i przede wszystkim bezpieczeństwa i zdrowia, bo to jest chyba serio teraz najważniejsze.
Tak, tak. Tak.
Także dzięki wielkie.
<laughs> Jeszcze raz dziękuję Ci.
Dziękuję.